Ze szkoły podstawowej powinniśmy pamiętać, że długość przekątnej kwadratu oblicza się ze wzoru następującego. To jest a pierwiastek z dwóch, gdzie a to długość boku. W zadaniu a wynosi cztery centymetry. Podstawmy więc te cztery centymetry do tego wzoru. A pierwiastek z dwóch to się równa cztery pierwiastek z dwóch. I teraz zaokrąglimy ten wynik do jednej dziesiątej centymetra. No to jak pomnożę na kalkulatorze pierwiastek z dwóch przez cztery, to otrzymam takie cyfry pięć przecinek sześćdziesiąt pięć i tutaj daję trzy kropeczki zamiast wypisywać kolejne cyfry. One mnie już dalej nie interesują, bo my mamy zaokrąglić naszą liczbę do pierwszego miejsca po przecinku. Czyli interesuje mnie ta cyfra i ta cyfra. To jest pierwsza cyfra, którą odrzucam i piątka podnosi nam zgodnie z zasadami zaokrąglania liczb, podnosi nam tą szóstkę o jedną cyfrę. Stąd otrzymuję pięć przecinek siedem i w nawiasie zapiszę tylko jednostkę.